Z zagranicy przyjechało, Przyjechało trzech ekspertów, jakich mało.
Olaboga! Olaboga!
Z zagranicy trzech.
Długo nam się przyglądali.
Wreszcie taką radę dali.
Gdzie lecisz, baranie?
Nie wiem, nic nie wiem. Gdzie, gdzie?
Do kolusienieczka lata siekiereczka. Do kolusienieczka lata siekiereczka. Do kolusienieczka, do kolusienieczka lata siekiereczka.
Czas wprowadzić nowe. Bo wam utnie głowę.
Joint venture.
Albośmy to jacy tacy, Jacy tacy, że nas wywalają z pracy.
Olaboga! Olaboga!
Wywalają nas.
Bo tak trzeba reformować.
Joint venture.
Na siłę prywatyzować.
Coś tak głowy potracili! To jest ludzie. Którędy? Gdzie?
Do kolusienieczka lata siekiereczka. Do kolusienieczka lata siekiereczka. Do kolusienieczka, do kolusienieczka lata siekiereczka.
Miało nam być lepiej! A tu biedę klepiesz.
Było w lewo, teraz w prawo.
Olaboga!
Teraz w prawo, znów bez głowy, ale żwawo.
Olaboga!
Znów bez głowy, znów.
Ciągle na czele narodu.
Co już trochę słabnie z głodu.
W lewo? W prawo? Daj to spokój.
Kiedy coś się nie układa, Nie układa, to jest jeszcze jedna rada.
Olaboga! Olaboga!
Jaka rada jest?
Trzeba znaleźć tu jakiego. O, koziołeczka ofiarnego.
Daj, jazda!
W ręku siekiereczka, czerwona czapeczka, na piersi szkaplerzyk, jak dobrze przymierzym, rozwalim makówkę, urządzim głodówkę, jak się weźmie w kupę, dziabniemy go w dupę, aż mu pójdzie w pięty.
Komu, panie święty?
No właśnie.